Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Na końcu tego filmu powiem pewien komunikat, także nie wyłączajcie po pięciu sekundach, tylko obejrzyjcie do końca. Ewentualnie obejrzyjcie sobie całą końcówkę, bo najczęściej to jest tak, że ludzie na YouTubie oglądają pierwsze sekundy i później już zmieniają. Ja też tak czasem robię, dlatego Was doskonale rozumiem. Ja wiem, że Polska musi być silna militarnie i to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Silna armia to silne państwo. Po tylu latach komunizmu, po tylu latach rozbiorów, po tylu wojnach Polsce należy się silne wojsko, silna armia. Jestem za. Ale coś czuję, że coś się szykuje. O, nawet to się rymuje. Oj, nawet rymuje, czuję, szykuję. Obawiam się, że nie po to Polska kupuje to wszystko, nie po to są te wszystkie bazy amerykańskie, żeby było bezpiecznie, tylko jest to po to, że coś się szykuje. I Polska będzie w pierwszej linii ognia, jeśli coś się wydarzy. I to mnie przeraża, i to mnie martwi najbardziej. Po to, że jest silna armia, czy chcieliby silną armię politycy, to jeszcze nie jest złe, ponieważ no, silna armia to jest podstawa, tak żeby nikt nam nie podskoczył, ale to, co się wyrabia z tymi zakupami, a bo dzisiaj będzie o zakupach, z tymi zakupami i z tymi bazami, jest to przesadą. To nawet nie jest naturalne, to jest po prostu przesada. To jest ze skrajności w skrajność. Najpierw byliśmy rozbrojeni, teraz jesteśmy uzbrojeni po zęby, tylko że to tak naprawdę nie jest nasze uzbrojenie, to nie dla nas jest. To jest po to, żeby ci najwięksi tego świata rozgrywali sobie, a Polska jest tylko takim klockiem małym i to mnie przeraża i to mnie najbardziej martwi. Także nie musicie pisać, że yy, ważna jest armia. Oczywiście, że jest ważna, oczywiście, że są ważne zakupy. To jest wszystko ważne, ale nie w tych czasach, nie teraz, kiedy wiszą nad Polską roszczenie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Stany nam wizję zniosą prawdopodobnie jeszcze na kilka ładnych lat i taka uległość gdzieś tam na kolanach. Tu jest problem. Tu jest problem, ponieważ tutaj nie ma takiej, nie ma balansu, nie ma równowagi. Jest to takie rozchwiane, że my po prostu <laughs> jesteśmy wykorzystywani, jesteśmy rozkradani i leżymy albo na kolankach sobie przed większymi. Oczekujemy. Dobra, zaczynamy, startujemy.
Uzbrojcie się w cierpliwość, jeśli chodzi tutaj o zbrojenia, bo temat będzie militarny. Możecie sobie coś wypić, jakieś silniejsze coś, albo uspokajające, albo jakiegoś kielicha sobie w polskiej wódeczki strzelcie. Polska chce kupić w U S A samoloty F trzydzieści pięć. Ale, moi drodzy, chce ich kupić trzydzieści dwie sztuki. trzydzieści dwie sztuki. A wiecie, ile jedna sztuka kosztować będzie? osiemdziesiąt milionów dolarów. Czyli to jest, według moich matematycznych obliczeń, myślę, że coś koło dwóch i pół miliarda dolarów. Co daje dziesięć, około dziesięciu miliardów złotych. Czyli Polska chce kupić samoloty za dziesięć miliardów złotych od kraju, który chce nas okraść, który stworzył ustawę cztery cztery siedem, który nie znosi dla Polaków wiz. Polacy nadal mają wizy, żeby jechać. Kraj, który sobie przyjechał, buduje swoje bazy. Sprzeda nam teraz samoloty, trzydzieści dwie sztuki za dziesięć miliardów złotych. Czytam, bo to jest informacja, ja was informuję po prostu. Ja was tylko informuję. Ministerstwo Obrony Narodowej, czyli M O N, tam gdzie szefem jest pan Błaszczak, przesłało zapytanie ofertowe do Stanów Zjednoczonych w sprawie zakupu samolotów wielozadaniowych F trzydzieści pięć. Oni przesłali zapytanie, czyli to Polska pyta się. Od razu wiadomo, że jeśli ktoś się pyta, to ten, który sprzedaje, dyktuje warunki. Na początku roku szef resortu Mariusz Błaszczak, nasz kolega, przyjaciel, zapowiedział zakup trzydziestu dwóch maszyn tego typu, które mają zastąpić poradzieckie mig dwadzieścia dziewięć i Su dwadzieścia dwa. Ja wiem, że jest taka niechęć do Rosji, bo jednak to stacjonowały te, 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 te rosyjskie wojska. Ja wiem, że, że my dużo przeżyliśmy po wojnie, w tym komunizmie. Ja to wiem, ja to wiem i ci wszyscy starsi, to starsze pokolenie na pewno ma to jeszcze w pamięci i zawsze chcieli, będąc młodymi, żeby Polska była suwerenna, żeby Polska była wolna. Ale to jest takie przesłanianie rzeczywistości, ponieważ inni to wykorzystują, ci, którzy właśnie na tym bazują, na tym, na tej takiej, na tym smutku, który spowodował no, komunizm i to wszystko, co było po wojnie, między wojną a rokiem no, do uzyskania niepodległości takiej całkowitej, czyli No właściwie to bez sensu, co mówię, ponieważ my jesteśmy wciąż, my jesteśmy niepodlegli. O, o czym ja opowiadam, co ja za pierdoły opowiadam. Jaka niepodległość, jesteśmy, kurczę, rozkradani, rozsprzedawani, więc tak naprawdę to, to nadal trwa. Dobra, darujmy to sobie. Em, myśliwce piątej generacji już na horyzoncie. Dziś wysłaliśmy zapytanie ofertowe do naszych amerykańskich partnerów w sprawie zakupu trzydziestu dwóch samolotów F trzydzieści pięć A wraz z pakietem logistycznym i szkoleniowym. Najwyższy czas zastąpić postsowiecki sprzęt najnowszymi myśliwcami, najnowocześniejszymi, napisał szef M O N na Twitterze. No, oznacza to, że ewentualny kontrakt w sprawie zakupu mógłby być podpisany jeszcze w tym roku. Wiosną Amerykanie deklarowali, że rozważają możliwość sprzedaży F trzydzieści pięć w Polsce. Czyli Polska zaprasza amerykańskich żołnierzy. Amerykańscy żołnierze nie są tutaj po to, że Polska ich zaprasza. Oni po, po prostu tutaj są. Oni są w Polsce po to, ponieważ to jest w ich biznesie. Czyli Polska, chcąc kupić od Stanów samoloty, powinna dostać rewelacyjną cenę, ponieważ wpuściła Amerykanów, by ci mogli się zbroić przeciwko Rosji. Na naszym terenie. Nie wiem, czy wiecie, ale jesteśmy mięsem armatnim i jeśli coś się będzie działo w, w Europie, to będziemy na pierwszej linii ognia. Polska, właśnie Polska. Zatem jesteśmy w najgorszej sytuacji na mapie, jaką moglibyśmy sobie wyobrazić, ponieważ tu będzie tarcza, czyli Polska będzie tarczą. Jeśli ktoś uderzy, to uderzy w tarczę. Oznacza to, że ewentualny kontrakt w sprawie zakupu mógłby być podpisany jeszcze w tym roku. A. Wiosną Amerykanie deklarowali, że rozważają możliwość sprzedaży F trzydzieści pięć Polsce, Rumunii, Grecji, Hiszpanii i Singapurowi. W trakcie wizyty w Warszawie wiceprezes Martin Richard Edwards mówił, że w przypadku gdyby kontrakt został podpisany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, pierwsze samoloty trafiłyby do Polski w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dodał, że możliwe byłoby równoczesne szkolenie pilotów, które trwa około dwóch lat. Nie wykluczył wypożyczenia samolotów F trzydzieści pięć, które znajdują się w wyposażeniu amerykańskiego lotnictwa do ćwiczeń w Polsce, czyli oni są w Polsce i jak to ma wyglądać, że co, że my będziemy płacić za wypożyczenie? Mam nadzieję, że to wypożyczenie będzie za darmo. Nie będziemy za to płacić, bo to już jest nonsens, żeby tutaj sobie amerykańskie wojska stacjonowały. Przecież my mamy taką, mamy taką broń w postaci yy, naszej lokalizacji geopolitycznej. Przecież to my powinniśmy dyktować warunki, to Stany nas powinny prosić, proszę, proszę, wpuśćcie nas. Sprzedamy wam sprzęt za fantastyczną cenę.
F trzydzieści pięć jest uważany za najbardziej zaawansowany samolot lotnictwa taktycznego, będący obecnie w służbie. W założeniu ma zastępować samoloty F piętnaście, F szesnaście, F osiemnaście oraz A dziesięć. Na początku zeszłej dekady Polska kupiła od U S A czterdzieści osiem samolotów F szesnaście, też produkowanych przez Lockheed Martin. czterdzieści osiem samolotów kupiliśmy na początku zeszłej dekady. I to jest, to nie ma nic z tym problemu. Chodzi o to, że jesteśmy ulegli, że po prostu, że nie, my nie dyktujemy warunków. Samo to, że się zbroimy, to jest dobre. Ponieważ, no, tak jak powiedziałem sto razy już, że każdy kraj musi być dobrze uzbrojony. Przedstawiciele koncernu podczas spotkania w Warszawie mówili, że w ostatnim czasie ze względu na masową produkcję cena F trzydzieści pięć znacząco spadła. Według, według ich deklaracji obecnie są one sprzedawane po mniej więcej dziewięćdziesiąt miliardów dolarów za sztukę, ale w najbliższym czasie należy się spodziewać obniżenia ceny do osiemdziesięciu. No proszę, czyli brawo, zaoszczędzimy trzysta dwadzieścia milionów. No, trzysta dwadzieścia milionów, czyli to jest jakieś ponad miliard złotych. Zaoszczędzimy. Brawo. Oczywiście to jest wraz z podstawowym pakietem logistycznym i szkoleniowym. Polska, co zadeklarował minister Błaszczak podczas odbywającego się we wtorek w Warszawie spotkania Defense dwadzieścia cztery Day, a wedle znowelizowanego planu rozwoju technicznego Sił Zbrojnych wyda na modernizację armii do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, słuchajcie, sto osiemdziesiąt sześć miliardów złotych, ale ja już o tym mówiłem przecież na początku roku. W tym czasie ma być zrealizowany program Harpia, który zakłada zakup samolotów piątej generacji. Równocześnie w ubiegłym roku M O N podpisał umowę na pierwszy etap programu Wisła, obejmujący zakup dwóch baterii systemu Patriot wraz z systemem kierowania ogniem I B C S. Druga faza ma objąć sześć baterii wyposażonych między innymi w radar trzysta sześćdziesiąt stopni. Pierwszy zestaw kosztował około szesnastu miliardów złotych. Rozumiecie? To są olbrzymie pieniądze, to są olbrzymie pieniądze, to są miliardy, to nie są miliony. Cena całego programu pozostaje nieznana, mimo że rządy Polski, a przepraszam, a to, że renciści mają emery-, emeryci, przepraszam, mają emeryturę tysiąc złotych, to, że najniższa krajowa to tysiąc sześćset złotych, to, że bezrobocie, bezrobotne osiemset złotych, to jest normalne, a wydajecie sobie na miliard, miliardy na samoloty. Ja rozumiem, że to jest ważne, ale są też ludzie ważni. Sprawy obecne, dobrobyt obywateli, Polaków.
Mimo że rządy polski i amerykański zapowiadały zakończenie negocjacji do końca dwa tysiące osiemnastego roku, w tym roku M O N podpisał także kontrakt na dostawę amerykańskiego systemu rakietowego HIMARS. O tym też mówiłem, ja o wszystkim wam mówiłem już na ten temat. Za no, ponad miliard złotych, obejmujący dwadzieścia wyrzutni mogących razić cele na do trzydziestu, do trzystu kilometrów. No to chyba do Moskwy nie doleci. No, ile jest z Warszawy do Moskwy, moi drodzy? Ktoś wie? Podczas spotkania na Defense dwadzieścia cztery Day Błaszczak zadeklarował kontynuowanie programów rozpoczętych już w ubiegłych latach. Zakupu produkowanych w Polsce haubic samobieżnych Krab, transporterów kołowych Rosomak i moździerzy samobieżnych Rak. No to są produkcje polskie. To są produkcje polskie i to jest ok, jeśli kupujemy sprzęt polski. Ale nie możemy kupować nie wiadomo jakiej cenie sprzętu od ludzi, którzy chcą nas okraść. <laughs> Ale to jest dopiero pierwszy temat. To jest dopiero pierwszy temat, a w drugim temacie będzie ciekawie, a w drugim temacie będzie o izraelskiej ofercie sprzętowej. No tak, najpierw ze Stanów, a później z Izraela, czyli z tego kraju, który opluł nam ambasadora. Państwowy koncern Israel Aerospace Industries, w, w skrócie A I, jest nie tylko głównym dostawcą technologii lotniczych i rakietowych dla sił zbrojnych Izraela, ale również istotnym graczem na światowym rynku. Oferuje nie tylko systemy obrony powietrznej Barak M X i Barak B osiem, ale też satelity, rozwiązania radiolokacyjne czy samoloty bojowe. W należących do I A I zakładach w pobliżu Tel Awiwu powstają elementy konstrukcyjne myśliwca F trzydzieści pięć. No i proszę, F trzydzieści pięć od Stanów kupujemy. A i no wydało się teraz. No zobaczcie, jak to się wszystko pięknie składa. A nie pomyśleli o tym, że pan suwerenny to wszystko sobie złoży jedno do drugiego. Powtarzam, w należących do I A I zakładach w pobliżu Tel Awiwu, wiecie gdzie jest Tel Awiw? Powstają elementy konstrukcyjne myśliwca F trzydzieści pięć. Myśliwiec F trzydzieści pięć to jest ten, który kosztuje osiemdziesiąt milionów dolarów za sztukę, czyli około trzydziestu, trzystu milionów złotych za sztukę i który teoretycznie kupimy od Stanów Zjednoczonych. Od tych, którzy sobie u nas stacjonują. Ale też maszyny walki elektronicznej czy latające tankowce. I A I deklaruje gotowość na pełen transfer wypróbowanych operacyjnie technologii do Polski oraz współpracę z krajowymi zakładami I znaczący offset. Wiecie o tym, że tak, kupując tego typu sprzęt jest też niebezpieczeństwo takie, ponieważ produkują go no na przykład Izrael. I są różne systemy, które na przykład mogą zadziałać albo mogą nie zadziałać, albo może być taka inwigilacja tych wszystkich sprzętów i ktoś to może sterować i ktoś może tym zarządzać. Na pewno nie Polacy. To jest też bardzo niebezpieczne. Obecnie najważniejszym elementem oferty I A I dla Polski jest Barak M X, który stanowi jedną z opcji dla polskiego programu NAREW. Zgodnie z informacjami uzyskanymi przez Defense dwadzieścia cztery w pierwszym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku do M O N wpłynęła oferta dotycząca, dotycząca technicznych i ekonomicznych aspektów ewentualnej współpracy w tym zakresie. Moi drodzy, czy to nie jest czasami tak, że, że my już spłacamy jakieś roszczenia tymi, ty, tymi zakupami? Bo mi się tak wydaje właśnie, że to, to, to jest jednak... Mm, płacimy za sprzęt, oczywiście płacimy za sprzęt, ale jesteśmy zmuszeni do zakupu tego sprzętu. To jest zmuszenie, to jest wymuszenie wręcz. Element kooperacji i współpracy przemysłowej jest istotnym argumentem, który podkreśla strona izraelska. Jak przyznał Ilan Bubil, Izraelczyk, szef marketingu regionalnego w należącej do I A I firmie Elta, zajmujący się kluczowymi rozwiązaniami z zakresu, rozwiązaniami z zakresu radiolokacji, łączności i cyberbezpieczeństwa. I powiedział tak: Polska jest jednym z krajów, które mogą korzystać z pełnego transferu technologii I A I. Grupa takich krajów nie jest zbyt duża, gdyż firma dba o ochronę tych elementów technologii, które mają szczególne znaczenie dla bezpieczeństwa IZRAELA. Nasz kraj należy do tej ścisłej grupy państw, które mogą zostać dopuszczone do najbardziej kluczowych technologii powstających między innymi we współpracy z U S A. Czyli U S A i Izrael nam wcisną sprzęt, będą nas tutaj, będą sterować tym sprzętem, my za to zapłacimy i znów wyjdziemy nad tym jak Zabłocki na mydle. Czyli teraz tak, A I A zapewni Polsce, wymieniam, maksymalny transfer technologii i produkcji dla, do Polski, maksymalny offset i nowe miejsca pracy, minimum trzydzieści lat w zakresie utrzymania i serwisu sprzętu, wzmocnienie możliwości polskiego przemysłu zbrojeniowego i tak dalej, takie bzdety, bzdety. Barak M X będzie teraz, no tak jak powiedziałem, będzie sobie na polskim rynku.
Ja jestem, no nie powiem, zdruzgotany. Bo tak jak powiedziałem, sprzęt jest ważny, ale nie możemy kupować sprzętu od osoby, na przykład nie możemy kupić czegoś od osoby, która chce nas okraść, która na przykład mm, chce się włamać do naszego domu. Czy my od niego kupimy sprzęt antywłamaniowy, <laughs> przepraszam, kurczę, jaka dykcja, antywłamaniowy, włamanie. Kurde. Ale będziecie hejtować po tym słowie. No, nieźle. Dobra, moi drodzy, yy, informacją dnia, yy, informacją wieczorną jest to, że Polska będzie kupować F trzydzieści pięć od Stanów, trzydzieści dwie sztuki za osiemdziesiąt milionów dolarów za sztukę i do tego jeszcze części podzespoły z Izraela, czyli Izrael i Stany Zjednoczone, akurat te dwa państwa, z którymi mamy teraz na pieńku, będą robić z nami biznes. To jest bardzo podejrzane. To jest tak podejrzane, to jest, to jest tak klarowne i to jest tak jednoznaczne, że to się wszystko wiąże, że to jest wszystko powiązane z tymi naszymi problemami, z tymi cztery, cztery, siedem, wiecie o co chodzi. Ja już nie czytam, nie ma sensu, ja was po prostu tylko informuję. Zrobicie z tym, co chcecie. Ja się po prostu martwię, że Polska jest na jakby na pierwszej linii. Dodatkowo martwię się tym, że te roszczenia powoli już zaczynają być spłacone. Już to już się zaczęło, to po prostu już jest, to już trwa. To nie jest tak, bo my cały czas mówimy, że nie dopuścimy, ale my już w tym jesteśmy, my już w tym tkwimy, my już, to już się dzieje. To już się dzieje. Dobrze, moi kochani. A, jeszcze komunikat. Teraz trochę przystopuję. Z filmami to jest teraz taka zmasowana, zmasowany atak yy, tych <laughs> filmów moich, wrzucam ich sporo, ale tak sobie zamierzyłem, że, że jednak od pierwszego czerwca trochę przystopuję, zrobię o tym film po niedzieli, dobra? To wam wszystko wytłumaczę, co i jak. Yy, I tam już wszystkiego się dowiecie. Życzę wam bardzo przyjemnego weekendu. Mam nadzieję, że sobie wypoczniecie od szkoły, od pracy. Może jeśli jesteście na emeryturze, to też sobie odpocznijcie. Nie przejmujcie się tymi sprawami. Kontynuujcie swoje, swoje prywatne sprawy, swoje życie. Ale ważne jest, żeby się interesować też tymi sprawami. To jest bardzo istotne. Jeśli możecie, to też informujcie swoich bliskich, ale nie nachalnie, tylko tak z troską. To, och, tutaj chodzi o troskę. Tutaj nie chodzi o to, żeby, żeby wkurzać. Ja nie robię tego po to, żeby was wkurzać, tylko z troski o was, z troski o nasze państwo. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę wam wszystkiego najlepszego i do usłyszenia. Cześć.